Może zaznaczenie tego, kto ma jakie kompetencje.
Nie.
Dlaczego?
Konstytucja określa kompetencje i prezydenta, i pana ministra spraw zagranicznych.
No właśnie. A kto rządzi według konstytucji?
Prezydent.
Rząd.
Prezydent.
A w którym artykule konstytucji to jest?
W którym artykule? No jest jasno określone, jakie są prerogatywy pana prezydenta i jakie są.
Słuchajcie, ten typek dalej walczy. On faktycznie zachowuje się jak rzecznik. No właśnie, no i o tym chciałem pogadać. Słuchajcie, coraz więcej ludzi podających się za dziennikarzy okazuje się nieformalnymi rzecznikami partii. Zamiast faktów otrzymujemy przekaz dnia, wygenerowany w partyjnych biurach. Tak nie może być. Pogadamy sobie dzisiaj o tym, w jaki sposób media manipulują przekazem. Zapraszam. No dobrze, no skoro zaczęliśmy od wPolsce24, to porozmawiajmy trochę o wPolsce i o jej siostrzanej stacji, o Republice. Bo te dwie stacje twierdzą, że wypełniają rolę mediów publicznych. A do kogo naprawdę należą, o tym wam za chwilę powiem.
To jest program Miłosz Kłeczek zaprasza. Witam Państwa bardzo serdecznie. Czarny krawat, bo ciemne chmury nad Prawem i Sprawiedliwością, szanowni Państwo.
No tak, Miłosz Kłeczek jest smutny, bo czarne chmury zbierają się nad jego pracodawcą. No a kto jest jego pracodawcą? Telewizja Republika, właścicielem bądź założycielem, słowo niezależne, do którego należy Gazeta Polska, portal Niezależna. A kto stoi za słowem niezależnym? Spółka Srebrna. A kto stoi za spółką Srebrną? Za spółką Srebrna stoi Jarosław Kaczyński i Kazimierz Kujda z PiSu. Za spółką Srebrna stoi Porozumienie Centrum, dawny zakon PC w PiSie. Stoi historia z uwłaszczeniem się na majątku RSW Prasa Książka Ruch, na prywatyzacji Ekspresu Wieczornego, na przejęciu atrakcyjnych działek w centrum Warszawy. Jeśli chodzi o wPolsce24, tu jest troszeczkę prostsza sprawa. Tutaj mamy Fratrię. Fratria jest właścicielem tygodnika Sieci, portalu wpolityce.pl, no i właśnie telewizji wPolsce24. Za Fratrią stoi senator PiS Grzegorz Bierecki.
Tak więc wszystko zostaje w rodzinie. Dlatego wiemy już, dlaczego redaktor Kłeczek był smutny. I dlatego wiemy również, dlaczego redaktor, jak on się nazywa? Szymon Szereda tak walczy. On po prostu broni swojego pracodawcy. No tak nie powinno być, tak? Posłowie mają płacone właśnie za to, żeby odpowiadać na pytania dziennikarzy. Mają płacone z budżetu. Nie potrzebują rzeczników w postaci nominalnych dziennikarzy, którzy pracują w mediach, które są przez nich organizowane. TVP za czasów Prawa i Sprawiedliwości. O tym powiedziano już dużo, nie będę się rozwodził. Ja tylko przypomnę coś, co mi bardzo tkwiło w pamięci. Jeden z programów Woronicza 17. Gościem jest ktoś z PiS-u, ktoś z Solidarnej Polski, ktoś z Kancelarii Prezydenta, ktoś z Kukiz 15 i jakaś pani z Lewicy. I teraz, jeśli prowadzący to był Kłeczek albo Rachoń, to mamy 5 osób z PiS kontra jedna pani z Lewicy. Bo nie łudźmy się. Pod koniec 23 roku zarówno Solidarna Polska, jak i Kukiz 15 to były przybudówki PiS. I tak wyglądało całe TVP Info do 2023 roku. Potem w sposób troszkę narympał, ale jak najbardziej słuszny, TVP została odzyskana dla Polaków. To znaczy wyrzucono stamtąd partyjnych funkcjonariuszy. Ja wiem, że według nich media są dobre tylko wtedy, kiedy wyglądają właśnie tak.
W Polsce powinien powstać narodowy holding mediów publicznych skupiających Telewizję Polską, Polskie Radio i Polską Agencję Prasową. Przepraszam, nie Prawo, tylko Polską Agencję Prasową.
Telewizję Polską, Polskie Radio i Prawo i
Ale nie, to co jest dobre dla nich, nie jest dobre dla nas. Nie jest dobre dla narodu, nie jest dobre dla Polaków. Bzdurą jest to, co głosił Jacek Kurski, że TVP za czasów PiS przełamywało monopol medialny. Jest to nieprawda. Prawica przed 2015 rokiem miała swoje media. Miała zarówno telewizję, i to co najmniej trzy, Republikę w Polsce i Telewizję Trwam. Miała swoje portale internetowe, Niezależną czy w polityce.pl, tygodniki, Gazeta Polska, Sieci, Do Rzeczy. Jeszcze wcześniej miało Uważam, że.
Stacje radiowe, Radio Wnet czy Radio Maryja. Problem polega na tym, że przed 2015 rokiem oglądalność, słuchalność i czytelnictwo tych mediów była śladowa. I teraz oni wchodzą do TVP i nakręcają taki strumień emocji, że niemal uzależniają widzów od tego. Dlaczego oni chwalą się, że mają taką wysoką oglądalność? Dlatego, że w momencie, gdy TVP Info z takiej ciągle emocjonalnej, ciągle podbijającej bębenek, ciągle szukającej spisku, ciągle walczącej, stała się telewizją stonowaną. To, że potem się to zmieniło, to jest inna sprawa. Ja mówię teraz o sytuacji z początku 2024 roku. To spowodowało, że ludzie uzależnieni od takiego wysokiego poziomu emocji i agresji przenieśli się wraz z tamtejszymi dziennikarzami do innych mediów. Głównie do Republiki, w Polsce 24 trochę mniej. Ja to zawsze mówię, że oni się podzielili na dwie grupy, ci bardziej wyrachowani i mądrzejsi do Republiki, ci trochę mniej zdolni do wPolsce24, co widać też po poziomie technicznym, po sposobie, w jaki sposób walczą o pieniądze, w jaki sposób agresywnie organizują zbiórki i tak dalej, to wszystko widać. Jak się temu przyjrzy, to jesteś w stanie wychwycić. Jeśli chodzi o niezależność, do tego jeszcze na chwileczkę nawiążę, to w Republice dziennikarzem jest radny Prawa i Sprawiedliwości. A w telewizji w Polsce programy swoje mają lub mieli. Była rzeczniczka kampanii wyborczej Karola Nawrockiego.
Ja się mam zachowywać, pani jestem magistrem dziennikarstwa i rzecznikiem Karola Nawrockiego dziennikarką. Nie życzę sobie.
Syn Karola Nawrockiego
Witam serdecznie w kolejnym programie Nawrocki w Polsce.
oraz była żona posła Prawa i Sprawiedliwości.
Naga. Prawda. Marianny Schreiber.
Tak więc wszystko jest w rodzinie. Wszystko jest w rodzinie. W jaki sposób ta niezależność jest weryfikowana w praktyce już teraz? Przykład. Bardzo dobry moim zdaniem z zeszłego tygodnia. Marsz Niepodległości. Narodowe Święto Niepodległości. Od tego zacznijmy. Mamy 11 listopada, jedno z trzech świąt narodowych, które wspólnie możemy obchodzić, poza Świętem Konstytucji 3 maja i Świętem Wojska Polskiego. Świętujemy odzyskanie niepodległości po 200 latach nieistnienia na mapie. Okazja super radosna. W całej Polsce odbywają się wystawy, pikniki, biegi. A co pokazuje telewizja wPolsce24 i telewizja Republika?
Marsz. Cała Polska maszeruje w Warszawie. Ten marsz co roku gromadzi około 100 tysięcy ludzi. Na 38-milionowy kraj to jest niedużo. A ilość uwagi, którą absorbuje w mediach, jest zupełnie niewspółmierna do skali wydarzenia. Co najmniej trzy telewizje pokazują go przez kilka godzin na żywo. Co najmniej trzy telewizje pompują ten balonik kilka dni wcześniej. Politycy, zwłaszcza z prawej strony, rozliczają. Jeśli ktoś nie był na marszu, to nie jest Polakiem. Tak by nie było innej możliwości świętowania niepodległości. Tylko marsz. No i wreszcie przypomnijmy sobie 2018 rok. To nie tylko rok jachtu niepodległości, czy osławionych ławeczek niepodległości, ale również totalnie zepsutych obchodów stulecia odzyskania wolności przez Polskę.
Generalnie ktoś dał ciała w temacie rocznicy.
Nie było żadnego dużego wydarzenia, niczego, co by zapadało w pamięć. Dlaczego? Dlatego, że prawica nie chciała zabraniać, nie chciała wchodzić w konflikt z narodowcami, którzy postanowili nie odpuszczać i organizowali pomimo wszystko Marsz Niepodległości w 2018 roku. Co wymyślił PiS? No, stworzył oddzielny marsz, który szedł przodem, więc przodem szedł Duda z rządem, a z tyłu ta bardziej prawicowa część. No i co? No i co z tego pamiętamy? Nic nie pamiętamy. Zresztą PiS ogólnie nie umie w rocznicę. W Gdańsku odbyły się lokalne uroczystości. Przemawiał na nich premier Tusk. Trzy duże telewizje, TVP, TVN i Polsat, pokazały przemówienie premiera na żywo. Natomiast dwie stacje, które mienią się spadkobiercami prawdziwie wolnych i pluralistycznych, publicznych mediów, przemówienia polskiego premiera na żywo nie pokazały w takim dniu. No to dobitnie pokazuje, że jeśli chodzi o niezależność, to może i ona tam jest, ale bardzo głęboko schowana. W ogóle wiecie co jest takim ciekawym zjawiskiem, które warto przeanalizować? Stosunek prawicowych mediów i polityków do telewizji TVN. Właśnie do niej. I ktoś, kto ma długą pamięć, pamięta czasy pierwszej kadencji PiSu, bo wtedy to się zaczęło, 2005-2007. A to był taki dziwny czas, pamiętacie? Wybory wygrywa najpierw Lech Kaczyński, potem Prawo i Sprawiedliwość. Miała być wielka koalicja POPiS, te słynne obrady koalicyjne na żywo, negocjacje. Nic z tego nie wyszło.
Natomiast z takiego kontekstu warto dodać, że tworzy się wtedy blogosfera, media społecznościowe i zupełnie inny poziom komentowania polityki. Mniej więcej do tego momentu stare ekipy były skazane tylko i wyłącznie na użeranie się z dziennikarzami z radia, prasy i telewizji. Natomiast tutaj dochodzą jeszcze komentatorzy w internecie, blogerzy i tak dalej. I inna rzecz, że PiS był po prostu bardzo niemedialny. Prezes Kaczyński nie jest osobą, która lubi wypowiadać się do mediów, które nie są jego własnością. Słuchajcie, wiecie, co mnie najbardziej cringe'uje? Jak idzie gość w tej obstawie tych swoich tam czeladników przez korytarz sejmowy, chmara dziennikarzy za nim idzie, próbują się czegoś od niego dowiedzieć, no ja to rozumiem, to jest szef największej partii opozycyjnej w polskim parlamencie. Zamiast zatrzymać się i odpowiedzieć na pytania, to idzie, oni się tam za nim przepychają i tak dalej. Jeszcze jak jego ochroniarze i tam ci posłowie, co z nimi mają zły humor, to jeszcze tego dziennikarza popchną. Proszę nie przepychać. Strasznie to wygląda. Wracając do 2005-2007, to była burzliwa koalicja. Najpierw nie było większości. Potem zrobiono tak zwany pakt stabilizacyjny, jeszcze przed koalicją. PiS, Samoobrona, LPR. Notabene tutaj starsi komentatorzy mediów pamiętają taki smaczek, jak nastąpiło podpisanie paktu stabilizacyjnego, to w Sejmie zaproszono tylko dziennikarzy telewizji Trwam. I dziennikarze telewizji Trwam pokazali na żywo podpisanie paktu stabilizacyjnego.
Przepraszam, czy ten pakt został podpisany? Na konferencję wpuszczono tylko dziennikarzy telewizji Trwam, naszego dziennika i Radia Maryja. Dziennikarze innych mediów stali za drzwiami.
Po czym wyszli ci politycy, wyszli z tej sali, gdzie podpisywano ten pakt. Reszta dziennikarzy się zbuntowała. Zrobili taki mały protest. Stwierdzili, że nie, że oni tak się na to nie zgadzają, że tylko jedna telewizja będzie transmitowała coś, co jest ważne dla całego kraju. No to PiS wymyślił, że to nie było podpisanie, tylko parafowanie, a podpisanie będzie później.
Kilka minut później zorganizowano pokazowe podpisanie paktu dla reszty i konferencję prasową.
No właśnie. I takie były relacje z mediami za czasów pierwszego PiSu. PiS już wtedy miał ulubione media i z nimi chciał, a z innymi nie chciał. TVN, która powstała w 2001 roku, jeśli chodzi o stację informacyjną, TVN24, miała wtedy 4 lata i wyczuła mięso. I zaczęła punktować tą niemedialność PiSu, właśnie te takie zblatowanie z Kościołem i to jeszcze z taką jego specyficzną częścią. Do tego jeszcze no, Prezydent Kaczyński świętej pamięci no nie był też zbyt medialną postacią. No.
The Western Balkans. There's been traditional friendship between our country and the countries of Western Balkans. Poles like Serbs and Poles.
A TVN to wychwytywał i pokazywał. I PiS nie może TVN-owi zapomnieć tego, że przez ich program, Teraz My, chyba się tak nazywał ten program, Morozowski i Sekielski, wypuszczono chyba najsłynniejszą aferę rządu PiS, czyli taśmy Renaty Beger.
Natomiast ja uważam, że ty powinnaś to dostać i uważam, że wiesz, będzie jakieś absolutorium, nie wiem co tam będzie, ale nie powinieneś tego ustąpić.
Gdzie Renata Beger zaprosiła do swojego hotelu sejmowego polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy namawiali ją, żeby przeszła do PiS-u i tam ona tam różne warunki im stawiała i tak dalej. Nawet piosenka o tym powstała.
Czyli pani z grupą 5 osób, czyli razem 6 osób, pani chciałaby wstąpić do PiSu. Chciałaby wstąpić do PiSu.
Mamy 2025 rok, a oni dalej nie mogą TVN-owi tego wybaczyć. Oni przez lata wtłaczali swoim ludziom do głów, że TVN jest zły. Więc precz z TVN-em stało się idea fix polskiej prawicy. No i konsekwencje to były właśnie takie jak to, co teraz zobaczycie.
Tutaj nie ma, kurwa! Telewizja Republika! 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 Weźcie, przestańcie, Republika! Szanowni Państwo, ten tłum, który pozdrawia teraz stację, myśląc, że ja jestem tą konkurencyjną stacją, nie ma racji. Rzucają w nami kamieniami i butelkami. Nie, nie jestem reprezentantem telewizji TVN, tylko telewizji Republika.
No to był redaktor Graczak z Republiki, natomiast uczestnicy myśleli, że to jest telewizja TVN. Uczestnicy Marszu Niepodległości spalili też kiedyś wóz transmisyjny TVN24. No to pokazuje, jak bardzo ci ludzie mają zafiksowanie na punkcie jednej stacji telewizyjnej. Pani redaktor Magdalena Ogórek w co drugim swoim programie musi uderzyć w TVN. Za czasów PiS w TVP był program fact-checkingowy o szamanach z Wiertniczej. No to jest jakiś kosmos. To jest jakiś kosmos. Jak jedna zwykła stacja telewizyjna potrafi namieszać we łbach ludziom, którzy uważają się za tą lepszą część narodu.
Tak, jesteśmy ludzkimi panami, bo jesteśmy panami w przeciwieństwie do niektórych innych.
A na koniec jeszcze informacja o tym, w jaki sposób YouTube uczestniczy w podziale łupów po dawnym TVPiS. Dlatego, że nie wszyscy zmieścili się na tych dwóch łajbach wPolsce24 i Republika. No nie wszystkim da się zapłacić. Redaktor Graczak, który był przy chwilę wcześniej wymieniony, założył kanał na YouTubie, Przekanał. Redaktor Ziemiec, Otwartą Konserwę. A najnowszym zjawiskiem to jest kanał Tak. Kanał Tak to jest Tulicki, Adamczyk i Karnowski. Proszę Państwa, doszło do podziału nawet w łonie wPolsce24. Ci trzej panowie kiedyś tworzyli trzon wPolsce24. No ale albo wyniki się nie podobały panu Biereckiemu, albo coś innego zaważyło, że no, zostali odsunięci od prowadzenia tej telewizji i założyli kanał na YouTubie. Czy to odniesie sukces? No zobaczymy. Moim zdaniem to jest takie trochę przeczekanie i nadzieja, że za 2 lata znowu umoszczą się na państwowej posadzce w TVP. Słuchajcie, to co mnie <laughs> zawsze rozśmieszało, kiedy oglądaliśmy wiadomości czasów TVP, to byli cały czas jedni komentatorzy. Jedni ci sami. Tak? Tam właśnie oni byli z Orcekiewicza albo od Karnowskich. No i nieśmiertelny Miłosz Monasterski, który w 2015 roku się objawił i nikt nie wie skąd i nikt nie wie, kto to jest. Redaktor naczelny agencji informacyjnej, która żadnych informacji nie dostarcza. Część dziennikarzy dawnego TVP wylądowało w kanale Zero, ale kanał Zero to temat na inną opowieść, może kiedyś do tego wrócę. To by było na tyle, jeśli chodzi o opowieść o dwóch gwiazdach prawicowej publicystyki, dwóch łódkach, które niosą rozbitków z dawnego TVP. Jeśli podobał Wam się program, zapraszam do zostawienia łapki w górę i wyrażenia tego w komentarzu. Do zobaczenia.